jest praktycznie to samo, jeśli chodzi o założenia, o logikę wewnętrzną, o sprzeczności, o niedorzeczności. To jak przeczytacie jakiekolwiek założenia listy masonerii i cele ich istnienia, no to równość, wolność, braterstwo, postęp to jest po prostu sztandar, flagowe hasła tego środowiska, tak samo i moderniści. Oni by chcieli, żeby Kościół się ugiął, padł na kolana i zaczął kajać się przed grzesznikiem. Grzesznik jest tutaj i człowiek jest tutaj Panem i Królem, jest zdetronizowany Pan Bóg, dokładnie tak samo w filozofii i teorii całej masońskiej, we wszystkich tezach masońskich. Kościół ma być pod pręgierzem władzy świeckiej, człowieka. Człowiek jest postawiony na tronie i on zajmuje miejsce Pana Boga i Kościół ma być dokładnie tak pod pejczem człowieka grzesznika. Człowiek ma prawo sobie rozeznawać, trwać sobie w grzechach śmiertelnych, może być homoseksualistą, może być błogosławiony, może Kościół go święcić na biskupów, kobiety mogą być kapłanami. Absolutnie można wywrócić do góry nogami całe nauczanie, całą doktrynę, wszystko zmienić, upodobnić do Kościoła anglikańskiego, dokonać anglikanizacji i uczynić z Kościoła po prostu sługę tego świata.